Nagrywa się już?
Musiałem się wtrącić?
No, trochę.
Mieliśmy cutscenkę, czy mi się zdaje?
Mieliśmy cutscenkę.
Co?
Mieliśmy cutscenkę. Minę, znaczy się minęliśmy cutscenkę.
Ale co? No właśnie. Przez ciebie.
Przepraszam.
Ale dobra. A, ale wiesz, że ja już to nagrywam. <laughs> Nie no dobra.
Tak.
Elo, elo, elo ludziska. Siema. Ja jestem darax. Gramy sobie teraz yy, w ten, no. W grę. <laughs>
Serious Sam trzy B F E.
Dokładnie. Ze mną jest, no oczywiście, czy nie oczywiście. E, może ktoś go kojarzy z, z, z samo. Co ja gadam w ogóle dzisiaj?
Z Residenta
Z Residenta Evil. Słuchajcie mnie dzisiaj, bo, bo, bo dzisiaj tak ostatnio.
Missclick, siemanko.
No to ten, no. Ten missclick, który ostatnio missklikuje, pamiętacie, nie? W Residencie, no. Jak przegrywaliśmy przez niego. Dawaj, lecimy, lecimy do przodu, bo tu nic nie było zawsze.
My? Y...
E, ja przeszedłem tylko trochę całą mapę pierwszą, tutaj właśnie to. I troszkę drugiej.
Ci, bo się wyda. No nie przyznawaj się, bo będą hejty, kolego. kolego.
Troszkę drugiej, ale co dalej będzie, to nie mam pojęcia. Nie wiem jak missclick, bo missclick trochę grał w to.
No trochę. Tak, trochę ta, tak, że miałem <laughs> lagi, ale to było na laptopie starym, tak.
Ale grałeś, tak?
Ojej.
Zapomniałem grafiki zmienić, przepraszam, jak będzie trochę...
Ej, patrz, tam jest znajdźka, Radek.
Będzie trochę mały spadek e, F P S-ów, to sorry.
Kurde. Dobra, chodź, tam jest znajdźka.
A gdzie jest znajdźka, bo ja jestem jeszcze na respie, coś patrzyłem, czy nie ma się.
Serio.
No.
Tam u góry jest. Dobra.
Już biegnę.
Kurde, jak mam tam wejść sobie? Extra life. O, Parkour Secret Fund. Cześć, nie mam pojęcia, jak ja to podniosłem. Chodź tutaj, tam jest znajdźka u góry.
A, a jak ty tu weszłeś?
Tam jest dwadzieścia pięć armora. Tutaj po tych, po skrzynkach. Ła.
Gdzie jest dwadzieścia pięć o?
No musisz tam skoczyć tak, żeby ten złapać.
Ale co tam, do domku?
Znaczy, nie tyle do domku, tylko musisz wskoczyć bardziej tak tutaj, o. I tutaj, i tutaj musisz skoczyć z C, tak, tak żeby tam mniej więcej sięgnąć. G Z.
No, spadł.
Dobra, nie traćmy czasu, lećmy dalej.
Do tego domku, czy gdzie mam wskoczyć?
Na ten balkon, dru drugie piętro balkon.
A, dobra, mam.
No.
Cicho. Nie zauważyłem, że znowu.
Ale o tej, o tej znajdźce nie wiedziałem, nie?
A kto wiedział?
O, co?
Może. A kto wiedział? A gdzie się dalej szło? Bo ja się troszkę zgubiłem. Tędy chyba, nie? No, dobra. Never mind.
Tu mamy secret treasure, znaczy się tre, skarb. Już zebrałem. Lol. Mam, mam z deka lagi, ponieważ wrzucam filmik.
Mówiłem ci, nie wrzucaj filmu.
Dobra, dam radę.
Dostałem przez ciebie, weź. Co tam miałem?
Ale nie jest tak źle, tylko, tylko dwieście pingu, tylko dwieście.
Nie jest tak źle, to tak sobie można by było tylko na shifcie przejść. Jakby się chciało.
No, także...
I told you, I'll be there in a minute. It's Jones. Rodriguez took. Oh, Jesus Christ. Oh, shit.
Jest. Oh shit.
Fajnie.
Tutaj, tutaj pamiętam, że tu był ten.
Jestem geniuszem. Jestem geniuszem.
Tak.
Zobaczysz na odcinku, jak będzie ci się chciało wejść. Co ja zrobiłem, nie?
Na pewno. <laughs> Oj, obejrzę, oj, obejrzę. Czemu by się nie pośmiać, co nie? Tam wyżej się nie da wejść. A gdzie była ta znajdźka? Właśnie, tu była gdzieś znajdźka.
No dało się tu wyżej właśnie.
Na balkonie, na balkonie były te buty.
Jak ja wtedy weszłem?
Secret Classic Outfit. Ale gdzie, gdzie ty idziesz? Coś tu jest balkon, hej.
Właśnie... Gdzie jest balkon? A, gdzie? A tu jest ten balkon chyba. Ale prawie weszłem wyżej.
Dobra, idziemy dalej. Ale tam się nie da wejść, tak?
No Jezu, nie trafiam nawet w drzwi.
Pijok. No, tam jest H P, tam się nie da wejść. Dlaczego? M, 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 lecimy, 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 lecimy.
Gdzie się nie da wejść?
Gdzie jesteś, kolego? Tu jest kolego, dobrze.
No tu jestem, a gdzie mogę być? Jak nie tu?
Mam shotguna.
Ja też, no Jezu.
Ty nie masz, bo jesteś biedny. Patrz teraz do góry tam, widzisz?
No trochę jestem biedny, no ale co ja zrobię? No widziałem.
Bo nie subskrybujecie kanału.
Eee, to. Eee, społeczność YouTube upadła. Tak było. Tak to się właśnie dzieje, kiedy jest mało lajków, mało subskrypcji, mało komentarzy.
Ale patrz, ale gdy graliśmy na tym, gdy graliśmy test,
Nie ma w ogóle rozwoju kanału.
kiedy, kiedy testowaliśmy, to mieliśmy w tym momencie, gdzie teraz już jesteśmy, mieliśmy już ten, e, Extra Life.
No mieliśmy.
Czyżbyśmy się opuścili, kolego?
O Jezu.
Że przez ciebie jeszcze dostałem, przez to, że tylko wziąłeś na niego.
Lag, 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 lag. Gdzie, gdzie oni są? Na razie to chyba będzie najlepiej ten. Wręcz ich zabijać, żeby o te extra life się, o te extra life się postarać.
No dobra.
Aż tutaj się, tutaj się zaczną kamikadze, no to będzie z deka ciężko. Dokładnie tak.
Extra live!
Jaki live, nie nagrywasz live'ów.
Bym nagrywał, jakbym miał trochę widzów.
Mam nadzieję, że mnie, że, że mnie ten zareklamujesz, kolego.
Co ci jest daleko?
<laughs> Z daleka. No reklama, nie chamska pod filmikami.
Nie. Nie używam tego.
Nie masz tego używać, tylko masz to stosować. Boże.
O, ale mi przycięło. O Jezu, co to było?
Przycięło ci?
No. Mówiłem, że zapomniałem zmienić ustawień.
O. Dobra. Albo na pięćdziesięciu tysiącach był extra life, albo nie wiem.
Myślisz, że ja wiem? O.
Mówiłem. Teraz na siedemdziesięciu pięciu tysiącach będzie. What? Ale mi się to udało zrobić. Czekaj chwilę, ale to było magiczne, nie?
Co było magiczne?
Spójrz, gdzie jestem.
Gdzie?
O nie. O nie. <laughs> Prawie, prawie się zbugowałem, nie?
A wiesz, że tu coś na dachu jest?
Gdzie?
Tu?
Na wieżę już właśnie to zebrałem, nie?
Jak ty to zrobiłeś?
Patrz, chodź tutaj. Ja się tutaj rozpędziłem, nie? Skoczyłem i to skoczyłem tutaj po tej ścianie. Patrz, czekaj. Już ci prezentuję, patrz, tak. I tak wskoczyłem. <laughs> Parkour.
Jak ja przelatuję przez ten głupi.
Tak, i tu jest tylko dziesięć amunicji do shotguna, nie?
No patrz. Ja tam nie wskoczę.
To jest... Tutaj masz autobany hopy, kolego, w tej grze. O Jezu, dobra.
Kurde, prawie byłem.
Lol, mogę sobie wyjść poza mapkę, czaisz?
Fajnie się tam bawisz.
O, tu mam kolejny secret. I kolejny znalazłem. Lol. Klery.
Nie wiem, nie mogę tam... <laughs> Gdzie ty tam weszłeś?
Aha, ha, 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 umarłem sobie.
Jak umarłeś?
Bo są klery. Kolega, no nie! Może zaraz mi się... Ha, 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 ha. Straciłem życie wszystkie.
Ponieważ?
Ponieważ też jestem idiotą.
No jesteś tak lekkim idiotą.
Ty próbujesz zrobić, kolego?
Tu skoczyć. Dobra, nie mogę, ale tutaj z tego samochodu skacze się tam pod taki...
To ci przez samochód. Ale to przez... Le... Nie, po lewo, po lewo. Cofnij się. Tu masz, widzisz ten samochód, co, co wystawał z garażu? Kolego.
A tutaj, dobra.
Po tym samochód. No dobra, zdobądź się szybko extra life'a, ponieważ będziesz na razie sam.
Jest problem, bo ja jestem tutaj.
Nie wiem, czy oni będą mogli do ciebie, do ciebie wejść z góry.
Jak z góry.
No kurde. Pozwolisz, kolego, że sprawdzę, jak tam się przesyła mój filmik. Pozostało jeszcze dziesięć minut. Więc jeszcze dziesięć minut muszę przeżyć lagów.
Mam problem, ja tu wybuchnę zaraz.
Nie wybuchniesz, musisz... No wskocz na tą beczkę, człowieku. I teraz możesz wyskoczyć normalnie, czaisz?
No. Ale to nie jest takie łatwe. Nie zabiję ich przez to. Jestem w dupie.
A może by tak wziął najpierw młot i byś to przyrzu- uderzył, co?
Uderzyłem.
<laughs> Dobra, teraz, teraz się odwróć, nie? Dobra, teraz możesz z tego wyskoczyć już, kolego.
Tu można przez drzewa chodzić.
Serio? Ty jesteś taki, takie warzywo i nie wyjdziesz z tego?
No. Ech, nie umiem.
Weź, bo jeszcze, jeszcze za chwilę umrzesz <laughs> i będzie takie, ta, takie będzie warzywo, że my to jeszcze przegramy, ty.
Czy ktoś mi na YouTube pisze? O dobra, wyskoczyłem. Dla mnie to nie jest takie łatwe. Nie grałem w to za bardzo.
Ja też to nie grałem, ale to jest... Słuchaj mnie, jeżeli chcesz być szybszy, to skacz i shift skacz, shift skacz, shift skacz. I, i spację cały czas klikaj. Słyszysz? Shift spację, shift spację, bo już tak... Takie bany hopy będą leciały, że...
Bo ty straciłeś H P. I jak ja mam to sam przejść?
O, przy, przy tym jest ten, przy tym jest extra life. Idź szybko do tego, idź szybko do helikoptera po extra life, kolego. Lol, nie dostajesz życia. No nie. Koło samolotu masz na pewno jedno extra life.
I've got a visual on the chopper.
Tego sama weź podnieś.
In pieces.
Czemu nie mogę się odrodzić? Lol.
Nie wiem, bo umarłeś?
Negative. And it's too hot out here to hang around. I'm heading inside to find Stein.
No ale powinienem się już odrodzić, no. Radek.
It's about to be full of dead aliens.
No.
A może byśmy tak y, nagrali jeszcze raz?
O, o, umarłem?
Dlaczego nie mogę się odrodzić?
No daj mi się, dajcie mi przejść!
Lol.
To był głupi pomysł!
Biegnij! Biegnij! Nie zabijaj! Biegnij! Ale jakie warzywo, Boże! Jak ja mogłem tak zwarzywić?
Może ty jesteś ogólnie warzywem.
Chciałem wyjąć broń, to nie.
O Jezu, ale ja mam czasem dziwne lagi.
No. Le, leć w prawo, tam w prawo musisz lecieć. Dobra, słuchaj, szybko do drzwi weź, dojdź i koniec. To jeszcze nagramy... Ile w ogóle minut trwa ten odcinek?
Nie wiem.
To biegnij, biegnij, nie patrz na to, biegnij!
Time to do a little research.
To było na tyle w tym odcinku, żegnajcie, cześć.
Dokładnie. Widzicie statystyki? Jaka lama. Na razie, cześć.
Ale, żart... Ale żartowałem, gramy dalej.
Lata. Pa, pa. Nie gramy już, bo to lama. Pa, pa.
Bajo, to było, to było wprowadzenie do Serious Sama trzy. Dziękujemy.